Dzień dobry, Marek Mikołajczyk, Dziennik Gazeta Prawna. Jesteśmy na Forum Ekonomicznym w Karpaczu. Moim gościem jest Piotr Uściński, wiceminister Rozwoju i Technologii. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana, witam serdecznie widzów.
Panie ministrze, w ciągu ostatnich dwóch miesięcy prawie czterdzieści dwa tysiące wniosków złożonych w sprawie bezpiecznego kredytu, kredytu dwa procent. Jak pan na to patrzy? To jest sukces?
Tego się mniej więcej spodziewaliśmy, takiego zainteresowania. Oczywiście y, są kolejki trochę w bankach. Y, nie wszystkie banki od razu wystartowały z tym produktem. Y, mamy na razie dziewięć banków, stąd te kolejki. Gdyby wszystkie banki się przygotowały do tego, to pewnie tych kolejek takich dużych by nie było, y, ale dajemy radę. Są, jest prawie sześć tysięcy udzielonych już kredytów i kolejne będą pewnie rozpatrywane w najbliższym czasie.
No właśnie, mówi się trochę o tych kolejkach, które są w bankach. To jest realnie problem? Jak na to patrzy ministerstwo?
Oczywiście to chwilowo jest problem, szczególnie dla ludzi, którzy no, są w takiej no, trudnej sytuacji. Oczywiście to jest taka wyjątkowa sytuacja, kiedy kupuje się pierwsze mieszkanie. Mamy powiedzmy ktoś, ja mam, znam takie przypadki, ludzie przychodzą, mamy już umowę z deweloperem, złożyłem wniosek o kredyt, a ten kredyt jeszcze nie jest rozpatrzony tyle czasu. To jest jakiś, jakiś problem chwilowy, natomiast no, w końcu te wnioski będą rozpatrzone, kredyty będą udzielone, a mieszkania będą zakupione, więc się trzeba cieszyć. Ja się, powiem szczerze, szczególnie cieszę, że w ogóle mamy polskie banki jeszcze, bo proszę zwrócić uwagę, na razie tylko polskie banki z polskim kapitałem praktycznie udzielają tych kredytów.
Mhm.
Te banki z obcym kapitałem jeszcze nie podpisały umów z B G K-iem.
To prawda.
Gdybyśmy nie mieli polskich banków, banków z udziałem Skarbu Państwa, tych największych albo tych mniejszych spółdzielczych, to mógłby być w ogóle problem z ruszeniem kredytów dwuprocentowych, bo nie byłoby gdzie składać wniosków, jeżeli byłyby, byłyby z tym problemy.
Panie ministrze, a z czego wynika to, że niektóre banki nie chcą przystąpić albo opóźniają proces dołączenia?
Ja myślę, że to nie to, że nie chcą przystąpić, natomiast no nie, nie, nie śpieszą się z tym z jakichś tam przyczyn. Trudno te przyczyny wyjaśnić. No, banki z polskim kapitałem wchodzą w to, banki z innym kapitałem wchodzą z opóźnieniem. To oczywiście jest tłumaczone, że to no, procesy decyzyjne w dużych korporacjach i tak dalej, i tak dalej. Natomiast no, my mówiliśmy o tym, że takie rozwiązanie wdrożymy od połowy roku. Mówiliśmy o tym z dużym wyprzedzeniem. Każdy, kto chciał, mógł się do tego przygotować. I sytuacja rynkowa wymusi i tak na tych większych bankach również to, żeby przystąpić. Kolejne te umowy są Negocjowane z B G K-iem, więc myślę, że ta oferta banków się zwiększy w najbliższych tygodniach, będzie więcej banków, a więc więcej możliwości złożenia wniosków i przyspieszy to rozpatrywanie.
Czy w kolejnych miesiącach ta fala wniosków będzie nadal rosła, czy myśli pan minister, że pewien pik już został osiągnięty?
No, wśród tych czterdziestu dwóch tysięcy wniosków złożonych niektóre się no, dublują, to znaczy jeden, jeden kredytobiorca na przykład złożył w dwóch bankach wniosek o kredyt, żeby sobie wybrać lepszą ofertę, powiedzmy, więc no, niektóre się dublują, ale no, patrząc na ilość tych wniosków, patrząc na to, ile już zostały udzielonych tych kredytów, czyli niecałe sześć tysięcy na koniec sierpnia, myślimy, że to mniej więcej się wstrzeliliśmy w...
Mhm.
Pan minister Buda zapowiedział, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim, dwudziestym czwartym przewidujemy pięćdziesiąt tysięcy umów kredytowych.
Mam takie pytanie odnośnie tego, jak państwo czują jakieś kwestie programowe w tej kwestii. Mamy nadchodzące wybory. Czy ten bezpieczny kredyt będzie taką główną wizytówką spojrzenia rządu na problemy mieszkaniowe? Czy coś tutaj jeszcze w tej kwestii może się wydarzyć?
Znaczy, bezpieczny kredyt dwa procent to już jest zrealizowana, wdrożona w życie rozwiązanie. Takich wdrożonych w życie rozwiązań w zakresie mieszkalnictwa mamy bardzo dużo i tym się będziemy chwalić jako dokonaniami rządu Prawa i Sprawiedliwości.
Mhm.
Natomiast e, prezentacje programowe na przyszłość to jest, to jest kolejne zadanie. I to, co wczoraj mi zapowiedział premier Morawiecki, czyli renowacja osiedli z wielkiej płyty.
Bardziej pytam o to, czy... Mhm.
Tego typu pomysły to są pomysły przyszłościowe. Oczywiście to wszystko, co do tej pory zrobiliśmy i co trwa, to też jest pokazanie Polakom, że realizujemy nasze zapowiedzi, obietnice, ale nowe, nowe zapowiedzi, które się pojawiają, które jeszcze się będą pojawiały, też będziemy realizować po wygranych wyborach.
Te kwestie, które ogłosił premier Morawiecki, one dotyczą podnoszenia jakości życia, jakości mieszkań, bardziej pod tym kątem. A co rząd planuje, jeśli chodzi o zwiększenie liczby mieszkań? Czy tutaj jakichś nowych rozwiązań możemy się spodziewać?
No, Narodowy Program Mieszkaniowy z dwa tysiące szesnastego roku, on przewidywał no, różne cele, ale właśnie jednym głównym celem tego programu to jest zwiększenie dostępności mieszkań dla Polaków, czyli zwiększenie liczby mieszkań w Polsce, bo to jest naj, najważniejsze, żeby zwiększyć liczbę mieszkań, bo w ten sposób możemy tylko rozwiązać problemy mieszkaniowe Polaków. I to realizujemy dosyć skutecznie. Oczywiście wiele osób mówi o programie Mieszkanie Plus, o tej części komercyjnej programu Mieszkanie Plus, ale to jest naprawdę jedna tylko z, jeden z wycinków polityki mieszkaniowej państwa. Natomiast jak poskładamy wszystko do kupy, zobaczymy, jak te wszystkie programy, które uruchomiliśmy, narzędzia funkcjonują, no to mamy duży wzrost, jeśli chodzi o Nowe mieszkania. W dwa tysiące czternastym piętnastym roku oddawano do użytku poniżej stu pięćdziesięciu tysięcy mieszkań rocznie. My w zeszłym roku, w poprzednim, oddaliśmy grubo powyżej stu, dwustu trzydziestu tysięcy mieszkań rocznie, a więc no, to jest, budujemy więcej o sześćdziesiąt procent niż budowali nasi poprzednicy w najlepszych swoich latach. Chcemy, żeby ten trend się utrzymał. Chcemy, żeby ta duża ilość kupowanych i sprzedawanych i, i budowanych mieszkań się utrzymała, czyli różne narzędzia, które y, działają i na podaż, i na popyt, tak żeby cały ten rynek cały czas y, funkcjonował i kręcił się, to budownictwo, żeby funkcjonowało, żeby było cały czas kołem zamachowym polskiej gospodarki. To jest jedno, jeden z celów mieszkaniowych programu, y, Narodowego Programu Mieszkaniowego z początku naszych rządów. Drugi cel to była właśnie poprawa jakości y, mieszkań, poprawa jakości życia w mieszkaniach. No i tutaj oczywiście wszystkie nasze programy termomodernizacyjne i tak dalej, one wychodzą naprzeciwko temu, ale to, co zapowiedział wczoraj premier Morawiecki, to jest naprawdę gruby konkret, który pokazuje, że konkretne osiedla, w których mieszkają miliony Polaków, zostaną no, poprawione i jakość życia się poprawi. I jeszcze trzeci był, jak już mówię o tych celach, trzeci cel to było zmniejszenie liczby oczekujących na mieszkanie komunalne i to też się udaje. Mamy zmniejszoną liczbę rodzin oczekujących na mieszkanie komunalne o kilkadziesiąt tysięcy.
Jakimś problemem, który pojawia się na horyzoncie, jest liczba budów. Jak spojrzymy na statystyki z dwa tysiące dwudziestego trzeciego, te liczby są gorsze w porównaniu do poprz-, do poprzednich lat. Czy na horyzoncie pojawia nam się problem, że tych mieszkań oddawanych w przyszłości do użytku może być po prostu mniej?
No, dlatego przeciwdziałamy takim problemom, bo nie jest naszym, jakby nie, nie można było tego nawet przewidzieć, że dojdzie do takich, chociaż no, pre, prezydent Kaczyński przewidywał, że może dochodzić do takich działań wojennych, ale no my tutaj z perspektywy mieszkalnictwa nie wiedzieliśmy, że akurat w, wybuchnie wojna na Ukrainie, nie wiedzieliśmy, że będzie kryzys energetyczny, a jednak to te wydarzenia się zdarzyły i my temu przeciwdziałamy. Jeżeli pojawiły się te globalne problemy, za nimi inflacja, za nimi wzrost stóp procentowych i te, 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 te sytuacje do, doprowadziły do no, pewnego wstrzymania akcji kredytowej, a zanim za tym poszło wstrzymanie rozpoczętych budów i tak dalej, to wszystko wyglądało bardzo źle, jeśli chodzi o perspektywy rynku mieszkaniowego. Dlatego nasze działania, stąd ta interwencja państwa polegająca na programie Pierwsze Mieszkanie, żeby właśnie przeciwdziałać, żeby utrzymać tą, ten popyt i podaż na rynku. No i jeżeli będzie potrzeba, będziemy kolejne działania robili, bo to, mówię, tylko utrzymując tą dobrą koniunkturę i budując dużo mieszkań, możemy rozwiązać problemy Polaków, którzy chcą kupić swoje mieszkanie czy wynająć. Jeżeli będzie mało mieszkań, to te ceny najmu też będą rosły w górę, więc tylko ilością możemy to rozwiązać.
Panie ministrze, bardzo dziękuję za rozmowę. Moim dzisiejszym gościem był Piotr Uściński, wiceminister rozwoju i technologii.